Co się dzieje z Roksaną Węgiel? Artystka stoi przed wielkim przełomem. Roksana Węgiel oficjalnie skończyła dwadzieścia jeden lat jedenastego stycznia. Datę tę często uznaje się za symboliczny początek pełnej dorosłości, jednak dla wokalistki liczba ta wydaje się jedynie formalnością. W rzeczywistości Roksana żyje i pracuje jako dojrzała artystka od bardzo dawna, gdyż jej kariera eksplodowała jeszcze w okresie nastoletnim. Zdobywanie prestiżowych nagród, regularna obecność na listach przebojów oraz budowanie profesjonalnego wizerunku pozwoliły jej szybko ugruntować pozycję jednej z czołowych wokalistek w Polsce. W wieku, w którym wielu rówieśników wciąż szuka swojej drogi, Roksana dysponuje już ogromnym doświadczeniem, sławą oraz powszechnym uznaniem zarówno ze strony publiczności, jak i krytyków, co pokazuje, że jej ścieżka artystyczna została wyraźnie i trwale ukształtowana bardzo wcześnie. Równolegle do rozwijającej się kariery, życie prywatne Roksany Węgiel stało się centrum zainteresowania opinii publicznej. Jej trwające ponad rok małżeństwo z producentem muzycznym Kevinem Mglejem budziło niemałe kontrowersje, a w sieci pojawiało się mnóstwo ironicznych komentarzy i wątpliwości. Jednak zamiast wdawać się w polemiki czy unikać tematu, para wybrała drogę dyskretnego udowadniania swoich racji poprzez stabilizację i bliskość w codziennym życiu. Roksana i Kevin nieustannie pojawiają się razem, prezentując obraz pełen harmonii, wspólnie dzieląc obowiązki i wspierając się nawzajem zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym, co dowodzi, że ich relacja nie uległa presji opinii publicznej. Warto zauważyć, że zamiast pozwolić negatywnym głosom wytrącić ich z równowagi, Roksana Węgiel i Kevin Mglej koncentrują się na przyszłości, realizując konkretne i długofalowe plany. Para dąży nie tylko do wspólnego rozwoju zawodowego, ale krok po kroku buduje solidne fundamenty życia rodzinnego. To właśnie spokój, dojrzałość i konsekwencja w wyborach sprawiły, że Roksana, mimo zaledwie dwudziestu jeden lat, kreuje wizerunek młodej artystki, która bardzo wcześnie osiągnęła dojrzałość w sposobie myślenia i stylu życia. Wyjątkowość relacji Roksany Węgiel i Kevina Mgleja polega nie tylko na ich więzi prywatnej, ale także na sposobie, w jaki naturalnie i aktywnie budują porozumienie na płaszczyźnie zawodowej. Zamiast sztywnego oddzielania pracy od małżeństwa, para decyduje się na wspólne kroczenie przez kreatywne projekty, traktując to jako istotny element pozwalający im na lepsze zrozumienie i wzajemne wsparcie. Ostatnio wspólne pojawienie się Roksany i Kevina na premierze filmu, w którym oboje użyczyli głosów, przyciągnęło dużą uwagę. Nie tylko ze względu na ich popularność, ale także dzięki obrazowi pary pracującej zgranie, profesjonalnie i z dużą pewnością siebie. Wydarzenie to uznano za wyraźny dowód na ich umiejętność harmonijnej współpracy, zarówno przed publicznością, jak i za kulisami. Roksana Węgiel i Kevin Mglej wykazują jedność w sposobie działania i komunikacji. Wspólny udział w projekcie filmowym pokazuje, że nie obawiają się łączyć pracy z życiem rodzinnym, a jednocześnie potwierdza, że ich relacja opiera się nie tylko na uczuciu, ale także na wzajemnym szacunku zawodowym i wierze w swoje kompetencje. Mówiąc o planach na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, Roksana Węgiel zapowiedziała, że jej nowy album zatytułowany Błękit będzie kolejnym kamieniem milowym w jej karierze, a zarazem projektem najlepiej obrazującym współpracę z Kevinem Mglejem. W wywiadzie dla Radia S K wokalistka podkreśliła, że jest to produkt prawdziwie wspólny, ponieważ we wszystkich utworach na płycie oboje brali udział jako współtwórcy, od wstępnych pomysłów po proces finalizacji. Kevin występuje tu nie tylko w roli życiowego partnera, ale także opiekuna merytorycznego, towarzysząc Roksanie na każdym etapie tworzenia, pomagając kształtować barwę muzyczną i ogólny przekaz albumu. Według Roksany Węgiel Błękit nie jest jedynie nowym wydawnictwem dla słuchaczy, lecz owocem bliskości, zaufania i głębokiego porozumienia między małżonkami w pracy twórczej. Wspólne tworzenie pozwoliło im dzielić się emocjami, poglądami i osobistymi doświadczeniami, co znalazło autentyczne odzwierciedlenie w muzyce. Dzięki temu oczekuje się, że album będzie naznaczony silnym ładunkiem emocjonalnym, dojrzałością i osobistym charakterem, oznaczając nowy rozdział nie tylko w karierze Roksany, ale i we wspólnej podróży z Kevinem. Poza muzyką Roksana Węgiel nie kryje ekscytacji, wspominając o projekcie bardziej osobistym – budowie wspólnego gniazdka. Pod koniec października ubiegłego roku para ogłosiła zakup działki pod budowę domu, co stanowi ważny krok w ich życiu małżeńskim.
Wokalistka przyznaje, że jest to ich prywatny, wspólny projekt, realizowany równolegle do największego wyzwania zawodowego roku, jakim jest premiera nowej płyty. Jednak nie każde zaproszenie spotyka się z aprobatą Roksany Węgiel i Kevina Mgleja. W jednym ze wspólnych wywiadów para zdradziła, że otrzymała propozycję udziału w popularnym programie podróżniczym, jednak musieli odmówić ze względu na inne zobowiązania zawodowe. Kevin Mglej zaznaczył, że nie wykluczają pojawienia się w podobnym formacie w przyszłości, lecz chcą poczekać na dogodniejszy moment, aby móc podejść do tego z odpowiednim przygotowaniem i komfortem. Patrząc całościowo, historia dwudziestojednoletniej Roksany Węgiel ukazuje rzadko spotykany w showbiznesie obraz młodej artystki, która bardzo wcześnie osiągnęła dojrzałość zarówno zawodową, jak i osobistą. Od spektakularnych sukcesów w bardzo młodym wieku, po stabilne małżeństwo i ścisłą współpracę z Kevinem Mglejem, Roksana krok po kroku buduje długofalową ścieżkę, nie opierając się na chwilowym blasku czy kontrowersyjnym rozgłosie. Realizacja wspólnych projektów z mężem, zwłaszcza albumu Błękit oraz planów na przyszłość, pokazuje, że dąży ona do trwałości, głębi i wyraźniejszej tożsamości w muzyce i życiu. W czasie, gdy wielu młodych artystów wciąż boryka się z presją otoczenia i szukaniem własnego kierunku, Roksana Węgiel udowadnia, że dojrzałość, konsekwencja i wiara we własne wybory stanowią najsolidniejszy fundament pod długoletnią karierę. Dzieląc się refleksjami na temat ich relacji, Roksana Węgiel i Kevin Mglej przyznali, że u podstaw ich miłości zawsze leży przyjaźń. Według Kevina wizerunek w mediach społecznościowych nie oddaje w pełni stopnia ich prawdziwego szczęścia w małżeństwie, a najważniejsze jest poczucie spokoju i bliskości, które mają w realnym życiu. Szczerze zauważył, że największym sukcesem tej relacji jest fakt, że są o wiele szczęśliwsi niż pokazuje to Instagram, co jest rzeczą, którą nie każda znana para może z taką pewnością przyznać.